Siemanko, tutaj Zarakso. Są nowe informacje dotyczące Magic Longsworda. Tam kiedyś nagrywałem film, że Honken chce sprzedawać ten legendarny przedmiot. Otóż właśnie ten przedmiot znajduje się w tej chwili na Antice z Celesty. Możecie się zastanawiać, w jaki sposób z non-PvP ten miecz przeszedł na PvP. Otóż właśnie za sprawą tego, że ten miecz powędrował z Celesty na Kalwę albo Kalwerę, a te światy są wolne do transferów i z tego albo z tego światu poszedł on na Antikę. W taki sposób on tam się właśnie znalazł. Tutaj mam właśnie przygotowany screen od jednego z moich widzów. Tutaj właśnie widzicie, że jest tutaj trade z tym swordem i widać, że ten Moises the Dark jest nowym właścicielem. I co jeszcze jest wiadomo? Co jeszcze jest wiadomo? Czy co jest przypuszczane w sumie przez internety, na forach i w ogóle wszędzie teraz jest wrzawa, ile to on wydał na te piksele. Cena w euro od 3 do 5 tysięcy. Ile w tym prawdy? Nie wiadomo, tak? Nie wiadomo i chyba nigdy się tego nie dowiemy, ale takie ceny są podawane od 3000 do 5000 euro. Druga sprawa to Tibia Wiki, która podaje nam, że ten przedmiot został sprzedany, znaczy kupiony przez Moises the Darka za dwa Golden Helmety, za Winged Helmet, Majestic Shield i Black Knight Doll, co jest moim zdaniem niezbyt, niezbyt prawdopodobne, ponieważ sam Honken chciał sprzedać ten Magic Longsword, ponieważ bał się, że tak jak jego przyjaciel, który nigdy nie używał bota, nigdy nie używał jakichś tam dziwnych programów i tak dalej, i tak dalej, dostał delete'a i stracił swoje konto, którego nie odzyskał mimo walki z Cipsoftem, tam pisania i apelacji i tak dalej. No i Honken, widząc, co się stało, chciał też ochronić, znaczy po prostu może zyskać na tym, że ma te przedmioty, bo miał tam naprawdę sporo, sporo, sporo fajnych itemów, miał fajny domek w Venore, cała też postać też naprawdę, naprawdę jest pokaźna, także nie chciał tego stracić, a że mógł na tym zyskać, to chciał to właśnie zrobić. No i nie wydaje mi się, żeby chciał za item, który chciał chyba raczej opchnąć za jak najwięcej, żeby mieć z tego profit, za inne itemy. Tak mi się wydaje po prostu. Chyba że te wszystkie itemy są więcej warte niż Magic Longsword, ale coś mi się nie wydaje, bo Magic Longsword jest jeden w swoim rodzaju No i to chyba w sumie tyle. Chyba w sumie tyle odnośnie informacji. Jeszcze raz dziękuję Wachu, chyba ty mi podałeś tego screena i ty powiedziałeś mi, że ten przedmiot jest właśnie w posiadaniu Moises the Darka na Antice, także dzięki i dzięki tobie mogę nagrać ten film, także spoko. Co jeszcze takie inne informacje, może coś o kanale. Udało mi się zdać, tak mi się wydaje. Dzisiaj pisałem egzamin, dzisiaj czyli 13 czerwca. Wydaje mi się, że zdałem praktyczny, teorii się już tak super jakoś nie boję. Jeden hunt już mam nagrany na Demon Taska, także jeszcze jednego, może dwa nagram, zobaczymy, będzie może normalny odcinek. No i tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak też nie subujecie mnie, no to zapraszam do subskrypcji. Tak samo w opisie tego filmu macie mojego Facebooka, na którego zapraszam. Różne macie tam informacje na temat mojego kanału i tak dalej, moich postaci, mojej gry, streamów, wszystkiego. No i tak, piszcie w komentarzach, co myślicie o tym, ile on wydał, co myślicie w ogóle o tym, że on jest na Antice ten miecz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja się żegnam, dzięki za oglądanie, cześć.